49. Rodzina Morelów. W kilka minut hrabia dotarł pod siódemkę na ulicy Mesley. Dom był biały, wesoły, a na dziedzińcu z przodu rosły dwie kępy pięknie ukwieconych krzewów. W odźwiernym, co mu otworzył bramę, hrabia poznał starego Koklesa. Ale Kokles, jak sobie przypominamy, miał tylko jedno oko, które mu na dodatek znacznie osłabło w ciągu ostatnich 9 lat i nie poznał hrabiego. Aby zajechać przed ganek, powozy musiały okrążyć małą fontannę w kształcie muszli. Zbytek ten budził ogólną zazdrość w całej dzielnicy i dzięki niemu dom zyskał sobie przydomek małego Wersalu. Dom miał dwa piętra z mansardą, poniżej w suterenie znajdowały się kuchnia, a jeszcze niżej piwnice. Młodzi ludzie zakupili go razem z przyległościami, ogromną szopą, warsztatem i dwoma pawilonami w tyle ogrodu. Emanuel zrozumiał w mig, że przy takim rozkładzie posiadłości można zrobić interes. Zatrzymał dom i połowę ogrodu i odgrodził się murem od pawilonów i warsztatu, które wynajął razem z resztą ogrodu. Tym sposobem to, co wydał na kupno domu, zwracało mu się z czynszu, a jednocześnie mógł się czuć całkowicie u siebie, jak najbardziej wygodny właściciel pałacu na przedmieściu Saint-Germain. Sala jadalna była dębowa, salon z mahoniu wybity błękitnym aksamitem, sypialnia z drewna cytrynowego i zielonego adamaszku. Był tu jeszcze gabinet dla Emanuela, choć w nim nie pracował, i pokoik muzyczny dla Julii, choć na niczym nie grywała. Całe drugie piętro zajmował Maksymilian. Był tu taki sam rozkład jak u siostry, tyle tylko, że jadalnię zamieniono na pokój do gry w bilard. Tu Maksymilian przyjmował przyjaciół. Gdy powóz hrabiego zatrzymał się przed bramą, Maksymilian właśnie doglądał czyszczenia swojego konia, stojąc przy wejściu do ogrodu i paląc cygaro. Kokles otworzył bramę, jakeśmy już mówili, a Baptysta, zeskoczywszy z kozła, zapytał, czy państwo Herbult i Maksymilian Morel raczą przyjąć hrabiego de Monte Christo. Hrabiego de Monte Christo? Zawołał Morel, rzucając cygaro i wybiegając naprzeciw gościowi. Oczywiście. O panie hrabio, dzięki ci tysięczne, żeś pamiętał o obietnicy. Młody oficer tak serdecznie uścisnął dłoń hrabiego, iż hrabia nie mógł wątpić, że uczucie to było szczere. Ujrzał, że oczekiwano go tu niecierpliwie i przyjęto z radością. Niech pan pozwoli, hrabio, mówił Maksymilian, sam pana wprowadzę. Taki człowiek jak pan nie może być anonsowany przez lokaja. Siostra jest właśnie w ogrodzie, obcina zwiędłe róże. Szwagier czyta swoje dwa ulubione dzienniki, Press i Debats, gdzieś przy niej, bo tam, gdzie jest pani Herabult, tam z pewnością w odległości najwyżej 4 metrów znajdzie się też pan Emanuel i na odwrót. Na odgłos kroków młoda, 25-letnia kobieta w porannym jedwabnym peniuarze, przycinająca właśnie z wielką uwagą krzak herbacianej róży, uniosła głowę.
Była to nasza mała Julka. Obecnie, jak jej to wysłannik domu Thompson i French przepowiedział, pani Emanuelowa Herbult. Ujrzawszy nieznajomego, krzyknęła z zakłopotania. Maksymilian roześmiał się. Ależ nie przeszkadzaj sobie, siostrzyczko. Pan hrabia, chociaż jest dopiero od 2 dni w Paryżu, wie już dobrze, co to jest rentierka z Maris, a jeśli nawet nie wie, to ty mu powiesz. Ach, proszę pana, zawołała Julia. Mój brat przyprowadził tu pana zdradziecko, nie ma żadnych względów dla swojej biednej siostry. Penelon, Penelon! Staruszek, który okopywał grządkę róż bengalskich, wbił motykę w ziemię i zbliżył się z czapką w ręku, kryjąc w kąciku ust, najlepiej jak się tylko dało, prymkę. Białe kosmyki srebrzyły się na jego czuprynie, a ogorzała twarz, śmiałe i żywe oko wskazywały, że to stary wilk morski, spalony równikowym słońcem, wysmagany wichrami burz. Panienka mnie wołała? Oto jestem. Penelon zwykł nadal nazywać córkę swego pryncypała panienką Julią i nie mógł za skarby nauczyć się mówić jej pani. Penelonie, rzekła Julia, idźże zaraz i daj znać panu Emanuelowi, że mamy wspaniałego gościa, a tymczasem Maksymilian zaprowadzi pana do salonu. I zwróciła się do Monte Cristo. Pan pozwoli, abym na chwilę pobiegła do siebie. I nie czekając na odpowiedź, zniknęła za krzewem, biegnąc do domu boczną ścieżką. Ha, drogi panie Morel, rzekł Monte Cristo, przykro mi, że narobiłem tyle zamieszania u państwa. O, niech pan patrzy, roześmiał się Maksymilian. O tam, teraz mąż zamienia kurtkę na surdut. O, proszę mi wierzyć, znają tu pana. Uprzedziłem o pańskich odwiedzinach. Zdaje mi się, że ma pan bardzo szczęśliwą rodzinę, rzekł hrabia, jakby odpowiadając własnym myślom. O tak, ręczę za to, panie hrabio. I nie ma w tym nic dziwnego. Do szczęścia nie brakuje im niczego. Są młodzi, weseli, kochają się, a mając 25 tysięcy liwrów renty na rok, zdaje im się, że to iście Rothschildowe bogactwa, choć widzieli wiele ogromnych fortun. Jednak to mało, 25 tysięcy, rzekł Monte Cristo z tak łagodną troską w głosie, że Maksymilianowi rozrzewniło się serce, jakby słyszał głos ojca. Ale oni na tym nie poprzestaną. Z czasem dojdą do milionów. Pański szwagier jest adwokatem, lekarzem? No, był kupcem, panie hrabio. Objął firmę po moim biednym ojcu. Ojciec umarł i zostawił nam 50 tysięcy franków. Podzieliliśmy się po połowie, bo tylko dwoje nas było. Gdy Emanuel żenił się z siostrą, nie miał nic oprócz absolutnej uczciwości, wspaniałej inteligencji i reputacji bez skazy. Pragnął posiadać tyle, ile jego żona. Pracował dopóty, aż zgromadził po 6 latach 250 tysięcy franków. Naprawdę, panie hrabio, można się było wzruszyć, patrząc na tych dwoje dzieci tak pracowitych i zgodnych.
Dzięki swoim zdolnościom mogli zrobić wielki majątek, ale nie chcąc nic zmieniać w ojcowskich zasadach, trudzili się przez 6 lat, choć kto inny mógłby zarobić tyle w ciągu 3 lat. To też w całej Marsylii jeszcze głośno od pochwał wobec takiego szlachetnego wyrzeczenia. Na koniec pewnego dnia Emanuel poszedł do żony, która właśnie wypłacała należności. Juleczko, rzekł do niej, oto ostatnie 100 franków, których potrzebowaliśmy do pełnej sumy 250 tysięcy franków. Osiągnęliśmy granicę, jaką sobie wyznaczyliśmy. Będziesz w stanie zadowolić się tą sumką, którą ma odtąd stanowić cały nasz majątek? Bo popatrz, firma ma 1 000 000 obrotu na rok, a więc może nam przynosić 40 tysięcy franków rocznie. Możemy sprzedać, jeśli chcemy, naszą klientelę w ciągu godziny za 300 tysięcy franków. Tu jest list od pana Delaunaya, który tyle zapłaci, bo chce połączyć naszą firmę ze swoją. Co o tym myślisz? O, kochany, rzekła siostra, firma Morel może być prowadzona tylko przez Morela. Czy nie warto wyrzec się 300 tysięcy, aby uchronić dobre imię ojca przed nieżyczliwymi kaprysami losu? Też tak myślałem, odpowiedział Emanuel, ale chciałem zasięgnąć twojej rady. A więc, kochany, taka jest moja rada. Wszystkie nasze wierzytelności już wpłynęły. Zapłaciliśmy należności. Możemy podsumować rachunek z ostatnich 2 tygodni i zamknąć kasę. Zróbmy tak i zamykajmy. I tak też się stało. Kwadrans po trzeciej przybył jakiś klient, chcąc ubezpieczyć 2 statki. Zysk wyniósłby dla nich na czysto 15 tysięcy franków gotówką. Szanowny panie, rzekł Emanuel, proszę się udać do naszego kolegi, pana Delanaja. Wycofaliśmy się z interesów. O kiedy? Zdumiał się klient. 15 minut temu. I oto dlaczego, panie hrabio, ciągnął z uśmiechem Maksymilian, siostra i szwagier mają tylko 25 tysięcy dochodu. Zaledwie Maksymilian skończył opowieść, podczas której w hrabim coraz bardziej rosło serce, nadszedł Emanuel przebrany w surdut i kapelusz. Skłonił się tak, jak należało, równie dostojnie gościowi, po czym oprowadził hrabiego po wirydarzyku pełnym kwiatów i przeszedł z nim do domu. Salon napełniała woń kwiatów, które ledwo mieściły się w ogromnej japońskiej wazie. Julia, elegancko ubrana, uczesana zalotnie, udało jej się dokonać tej sztuki w 10 minut, czekała na nich w drzwiach. Z sąsiedniej ptaszarni dochodził świergot ptasząt. Kiście szczodrzeńca i różowych akacji wyglądały zza niebieskich aksamitnych zasłon w oknach.
Wszystko w tym urokliwym, przytulnym domku tchnęło spokojem, od śpiewu ptaków po uśmiechy gospodarzy. Z chwilą, gdy tu przybył, hrabia jął chłonąć to szczęście. Milczał więc w rozmarzeniu, nie zauważając, że po pierwszej wymianie komplementów wszyscy czekali na dalszy ciąg przerwanej pogawędki. Spostrzegł wreszcie, że milczenie to nie było na miejscu i wyrwał się z trudem z zadumy. Pani, proszę mi darować, rzekł, to wzruszenie, które państwa może zadziwiać, bo jesteście przyzwyczajeni do tego spokoju i szczęścia, ale dla mnie to zadowolenie na ludzkich twarzach jest zjawiskiem tak nowym, że nie mogę się nasycić widokiem pani i jej męża. Rzeczywiście jesteśmy bardzo szczęśliwi, odpowiedziała Julia. Wycierpieliśmy jednak wiele i mało kto tak drogo okupił szczęście. W oczach hrabiego odmalowała się ciekawość. O, to istna historia rodu, jak niedawno powiedział to panu Château Renaudowi, stwierdził Maksymilian. Pan hrabio widział tyle wielkich nieszczęść i radości, że ten obrazek szczęścia rodzinnego nie wydałby się panu ciekawy. A przecież wycierpieliśmy wiele, jak powiedziała Julia, chociaż te cierpienia zamknięte były w skromnych ramach naszej rodziny. I Bóg zesłał państwu, jak to zwykle bywa, pociechę w nieszczęściu. O tak, panie hrabio, rzekła Julia, możemy tak powiedzieć, bo Bóg zrobił dla nas to, co robi tylko dla swych wybrańców. Zesłał nam anioła. Hrabia zaczerwienił się nagle i zakaszlał, podnosząc do ust chusteczkę, aby ukryć w ten sposób wzruszenie. Ci, co się urodzili w purpurze i nigdy niczego nie pragnęli, odezwał się Emanuel, nie znają szczęścia, jakie daje życie. Podobnie ten, czyje życie nigdy nie pozostawało na łasce czterech desek pośród wzburzonego morza, nie doceni nigdy czystego nieba. Monte Cristo wstał, nic nie mówiąc, bo głos drżałby mu, także z łatwością można by zauważyć miotające nim emocje, i zaczął przechadzać się tam i z powrotem po salonie. Uśmiecha się pan. To na widok naszych zbytków, panie hrabio? Spytał Maksymilian, podążając spojrzeniem za Monte Cristo. O, nie, odparł Monte Cristo. Blady, przyciskał dłoń do serca, tłumiąc jego bicie, a drugą wskazał Maksymilianowi kryształowy kosz, pod którym leżała na poduszeczce z czarnego aksamitu jedwabna sakiewka. Zadawałem sobie tylko pytanie, do czego też może służyć ta sakiewka, w której jest chyba jakiś karteluszek i całkiem piękny diament. Twarz Maksymiliana spoważniała. O, to, panie hrabio, najcenniejszy ze skarbów naszej rodziny. O tak, diament jest naprawdę piękny, zgodził się Monte Cristo. O, brat nie mówi wcale o tym kamieniu, chociaż oszacowano go na 100 000 franków. Chciał przez to powiedzieć, że przedmioty w sakiewce są naszymi relikwiami po aniele, o którym przed chwilą mówiliśmy.
Nie rozumiem, ale chyba nie wypada mi pytać, droga pani, odpowiedział Monte Cristo z ukłonem. Przepraszam, nie chciałem być niedyskretny. No, pan niedyskretny. Och, przecież to dla nas wielkie szczęście, że dzięki panu możemy o tym opowiedzieć. Gdybyśmy chcieli ukrywać piękny czyn, który nam ta sakiewka przypomina, nigdy byśmy jej tak nie wystawili na widok. Och, chcielibyśmy rozgłosić tę historię całemu światu. Wtedy może by zadrżał nasz dobroczyńca i potem moglibyśmy go poznać. <laughs> Doprawdy? Wykrztusił Monte Cristo. Panie hrabio, rzekł Maksymilian, podnosząc klosz i całując z nabożeństwem sakiewkę. Tej sakiewki dotykała ręka człowieka, który ocalił naszego ojca od śmierci, nas od ruiny, a nasze imię od hańby. Człowieka, dzięki któremu my, biedne dzieci skazane na nędzę i łzy, dziś możemy słyszeć, jak ludzie unoszą się nad naszym szczęściem. Ten list, i Maksymilian wyjął list z woreczka i podał hrabiemu. Ten list napisała jego ręka w dniu, gdy mój ojciec podjął rozpaczliwą decyzję, a ten diament siostra moja otrzymała w posagu od szlachetnego nieznajomego. Monte Cristo otworzył list i przeczytał z nieopisanym szczęściem. List ten znany jest naszym czytelnikom. Był to bilecik od Sindbada żeglarza zaadresowany do Julii. Nieznajomy, mówi pan, a więc nie wiecie, kim był człowiek, co oddał wam tę przysługę? Nie, nigdy nie mieliśmy szczęścia uścisnąć jego ręki. Nie z naszej winy, bo nieraz gorąco prosiliśmy Boga o tę łaskę, odparł Maksymilian. W całym tym wypadku jest jakieś tajemnicze zrządzenie, którego jeszcze nie zdołaliśmy pojąć. Wszystkim kierowała jakaś tajemnicza ręka, niewidzialna i potężna jak u czarodzieja. O, ale ja nie straciłam jeszcze nadziei, odezwała się Julia, że ucałuję kiedyś tę rękę, jak teraz całuję sakiewkę, której dotykał on. Przed 4 laty Penelon był w Trieście. Penelon, panie hrabio, to ów poczciwy marynarz, którego widział pan z łopatą w ręku. Z szypra zrobił się ogrodnikiem. W Trieście Penelon zauważył w porcie jakiegoś Anglika, co wsiadał do jachtu i poznał, że to ten sam człowiek, który był u mego ojca 5 czerwca 1829 roku, a 5 września napisał ten list. Penelon twierdzi, że był to na pewno jeden i ten sam człowiek, ale nie śmiał do niego przemówić. Anglik, rzekł w zamyśleniu Monte Cristo. Każde spojrzenie Julii niepokoiło go. Anglik, powiadacie państwo? Tak, odpowiedział Maksymilian. Anglik, co przedstawił się nam jako wysłannik firmy Thomson i French w Rzymie. Dlatego właśnie zadrżałem, gdy pan hrabia powiedział u pana de Morcerf, że Thomson i French są twoimi bankierami. Na litość boską działo się to w roku 1829. Czy znał pan tego Anglika? No ale przecież mówiłeś mi pan, że Thomson i French zawsze zaprzeczali, że oddali państwu tę przysługę. Tak. A więc ten Anglik to może jakiś człowiek wdzięczny waszemu ojcu za jakieś dobrodziejstwo, o jakim ojciec sam dawno zapomniał, i oddał państwu przysługę pod taką przykrywką.
Wobec takiego wydarzenia wszystko jest możliwe, nawet cud. Jakże się ten Anglik nazywał? Zapytał Monte Cristo. Nie podał nam nazwiska, odparła Julia, wpatrując się w hrabiego z głęboką uwagą, poza tym, którym podpisał list, Sindbad Żeglarz. A, to oczywiście nie nazwisko, ale pseudonim. A widząc, że Julia przypatruje mu się jeszcze uważniej, że stara się uchwycić w locie i skojarzyć brzmienie głosu, rzekł. Czy to nie był aby mężczyzna mniej więcej mojego wzrostu, może nieco wyższy i nieco szczuplejszy, w halsztuku pod samą brodę? Czy nie był zapięty na wszystkie guziki, ciasno opięty surdutem? Sztywny, jakby kij połknął, zawsze z ołówkiem w ręku? O, ale przecież pan go znasz, zawołała Julia, a oczy jej błysnęły radością. <laughs> Nie, tylko się domyślam. Znałem niejakiego lorda Wilmora, który rozsiewał na wszystkie strony takie szlachetne uczynki. I nie chciał się dać rozpoznać. A, dziwak to był. Nie wierzył wcale we wdzięczność. Och, zawołała Julia w najwyższym uniesieniu i złożyła ręce. To w co ten nieszczęśnik wierzył? Nie wierzył przynajmniej wtedy, gdy go poznałem, rzekł Monte Cristo, w którym głos Julii, dobywający się z samej duszy, poruszył wszystkie najgłębsze nawet struny. Ale może od tego czasu zdobył jakiś dowód, że wdzięczność ludzka istnieje. I pan zna tego człowieka? Zawołał Emanuel. O, proszę pana, jeżeli go pan zna, błagam, niech pan nam powie, czy mógłbyś nas do niego zaprowadzić, pokazać go nam albo powiedzieć, gdzie jest. Maksymilianie, Emanuelu, powiedzcie sami, gdybyśmy go kiedy odnaleźli, przecież będzie musiał wtedy uwierzyć, że istnieje pamięć serca. Monte Cristo poczuł, że do oczu napłynęły mu łzy. Znowu przeszedł się po salonie. Na litość, rzekł Maksymilian. Jeżeli wie pan cokolwiek o tym człowieku, proszę, powiedz nam wszystko. Niestety, odparł Monte Cristo, tłumiąc wzruszenie, jeżeli to lord Wilmore jest waszym dobroczyńcą, obawiam się, że możecie go nigdy nie spotkać. Przed 2 czy 3 laty rozstałem się z nim w Palermo. Odpływał w jakieś egzotyczne kraje. Wątpię, czy stamtąd powróci. O, jakże pan jesteś okrutny, zawołała Julia z przestrachem i łzy zakręciły się w jej oczach. Pani, rzekł poważnie Monte Cristo, pochłaniając wzrokiem te dwie płynne perły, co spływały po policzkach Julii. Gdyby lord Wilmore widział to, co ja tutaj widzę, może pokochałby jeszcze życie, bo pani łzy pogodziłyby go z rodzajem ludzkim. Wyciągnął rękę do Julii, a ona podała mu swoją, jak urzeczona wzrokiem i tonem głosu hrabiego.
Przecież ten lord Wilmore, spytała, podchwytując tę ostatnią nadzieję, musi mieć jakąś rodzinę, krewnych. Ktoś go przecież znał. Czyż nie moglibyśmy? O nie, nie szukaj go pani, przerwał hrabia. Nie buduj pięknych złudzeń na słowach, jakie mi się niechcący wymknęły. Nie, lord Wilmore raczej nie jest człowiekiem, którego pani szukasz. Był moim przyjacielem, znałem jego tajemnicę. Opowiedziałby mi o tym wydarzeniu. Nic panu o tym nie mówił? Zawołała Julia. Nigdy nie napomknął ani słowem, z czego można by wywnioskować? Nie. A przecież wymienił go pan od razu. O, wie pani, zawsze się snuje jakieś przypuszczenia w podobnych przypadkach. Siostrzyczko, siostrzyczko, rzekł Maksymilian, idąc na pomoc hrabiemu. Pan hrabia ma rację. Przypomnij sobie, co nam tak często mówił ojciec. To nie żaden Anglik ofiarował nam tyle szczęścia. Monte Cristo zadrżał. Ojciec mówił wam coś takiego? Podchwycił żywo. Ojciec widział w tym zdarzeniu cud. Ojciec wierzył, że nasz dobroczyńca powstał dla nas z grobu. O, to był doprawdy wzruszający przesąd. Sam w to nie wierzyłem, ale nie chciałem niszczyć tej wiary w jego szlachetnym sercu. Ileż razy ojciec w zadumaniu szeptał imię drogiego przyjaciela, przyjaciela utraconego, a gdy umierał, gdy bliskość wieczności jakby ofiarowała mu dar objawienia, jego myśl, dotąd tylko przypuszczenie, zmieniła się w przekonanie, albowiem ostatnie słowa, jakie wyrzekł, to: Maksymilianie, to był Edmund Dantes. Hrabia od kilku chwil bladł coraz bardziej, a słysząc te słowa, pobladł przerażająco. Krew napłynęła mu do serca, nie mógł wyrzec słowa. Spojrzał na zegarek, jakby zapomniał, która godzina. Wziął cylinder, pożegnał panią Herbult, mamrocąc w zakłopotaniu jakąś formułkę grzecznościową i uścisnął ręce Emanuelowi i Maksymilianowi. O, pani, proszę mi pozwolić, abym mógł ją czasem odwiedzić. Dom państwa jest uroczy i jestem wdzięczny za tak serdeczne przyjęcie. Pierwszy raz od wielu lat tak się zasiedziałem. I wyszedł wielkimi krokami. No, co za dziwaczny człowiek ten twój hrabia de Monte Cristo, odezwał się Emanuel. Tak, odparł Maksymilian, ale myślę, że ma złote serce. Jestem pewien, że bardzo nas polubił. A mnie, rzekła Julia, jego głos zapadł w samo serce. Kilka razy wydało mi się, że nie słyszę go po raz pierwszy.